Legalizacja samowoli budowlanej. O tym w dzisiejszym odcinku. Witamy gościni naszego dzisiejszego podcastu, pani Joanna Maj, radca prawny Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj pomówimy troszeczkę o legalizacji samowoli budowlanej i w tak zwanym trybie uproszczonym, bo jak już ktoś tą samowolę budowlaną popełni, to jednak są przepisy i takie uregulowania w naszej ustawie prawo budowlane, że jednak pewne rzeczy można doprowadzić do stanu zgodnego z prawem. I jest coś takiego jak uproszczona legalizacja samowoli budowlanej. Za chwilę o tym powiemy, ale na dobry początek zadam pytanie, kto tak na dobrą sprawę może stwierdzić tą samowolę budowlaną?
Przede wszystkim samowolę budowlaną może stwierdzić właściwy organ, czyli organ nadzoru budowlanego. Oczywiście w konsekwencji, jeżeli organ nadzoru budowlanego będzie wydawał decyzję w postępowaniu, no to te rozstrzygnięcia będą także kontrolowane przez sąd administracyjny. Ale podstawowe pytanie na gruncie samowoli budowlanej jest takie, czym jest samowola budowlana? Jak powinniśmy tą samowolę budowlaną rozumieć? I tutaj trzeba zaznaczyć, że pomimo ponad już właściwie 30 lat obowiązywania ustawy Prawo budowlane, nasz ustawodawca nie wprowadził definicji ustawowej samowoli budowlanej. Więc mówiąc o samowoli budowlanej, tak naprawdę każdy mniej więcej intuicyjnie myśli o tym samym, a jeżeli już potrzebowalibyśmy na gruncie konkretnego postępowania sprecyzować, czy mamy do czynienia z samowolą budowlaną, no to oczywiście możemy odwołać się do dorobku czy to komentatorów, czy na przykład orzecznictwa. I tak naprawdę tych typów samowoli budowlanej w ustawie Prawo budowlane mamy kilka. Mamy do czynienia z tak zwaną klasyczną samowolą budowlaną, czyli wtedy, kiedy inwestor wykonuje roboty budowlane albo prowadzi budowę bez wymaganego pozwolenia na budowę, albo bez wymaganego zgłoszenia, bądź też na przykład pomimo wniesienia sprzeciwu do tego zgłoszenia. Mamy także samowolę polegającą na istotnemu odstąpieniu od dokumentacji projektowej. Mamy samowole użytkowe, kiedy samowolnie na przykład zmieniamy sposób użytkowania obiektu bądź jego części, albo nawet nielegalnie przystępujemy do jego użytkowania. Także mówiąc o samowoli budowlanej, tak naprawdę w tym pojęciu mieści się bardzo wiele stanów faktycznych i stanów prawnych. I tak jak wspomniałam, mówiąc o klasycznej samowoli budowlanej, mamy do czynienia z tym trybem, który jest przewidziany w artykule 48 Prawa budowlanego. Mamy tryb tak zwany naprawczy, kiedy prowadzimy postępowanie legalizacyjne i tu odsyłam Państwa do artykułu 50-51 Prawa budowlanego. No i wreszcie mamy coś nowego, mamy uproszczoną legalizację samowoli budowlanej. Jest to nowy instrument prawny i jak za chwilkę też Państwo się dowiecie, wydaje się dość kontrowersyjny z kilku względów. No przede wszystkim ta główna kontrowersja polega na tym, że organ nadzoru budowlanego, prowadząc takie postępowanie, no nie ma obowiązku badania zgodności takiej samowoli, na przykład z prawem miejscowym, czy jak wynika także z orzecznictwa sądów administracyjnych już na tym gruncie zapadłym, także zgodności z warunkami technicznymi. Ale oczywiście nie w każdym przypadku będzie można takie postępowanie prowadzić. Tutaj oczywiście mówiąc o uproszczonej legalizacji samowoli budowlanej, przede wszystkim musimy pamiętać o tym, kiedy ta budowa została zakończona.
Dokładnie, czyli to jest tak, że okres jest istotny, tak?
Dokładnie tak. Organ nadzoru budowlanego może wszcząć postępowanie uproszczone wtedy, kiedy od zakończenia budowy minęło co najmniej 20 lat. Więc tutaj tak naprawdę legalizując w trybie uproszczonym mamy na myśli legalizację tak zwanych starych samowoli budowlanych, kiedy inwestorzy, czy już właściwie następcy prawni inwestora albo właściciele takiej nieruchomości, no chcą uporządkować sobie stan prawny tej nieruchomości. I kolejną taką ciekawostką, bardzo korzystną z punktu widzenia inwestora, ale również kontrowersyjną na przykład z punktu widzenia sąsiadów, gdzie rzeczywiście czasem zależy im, aby tą samowolę nie legalizować, tylko rozebrać, jest to, że w tej procedurze organ nadzoru budowlanego nie nakłada opłaty legalizacyjnej na inwestora. Więc tutaj tak naprawdę to postępowanie jest bardzo formalne. W toku postępowania nadzór budowlany nakłada na właściciela, czy też na inwestora, albo na następcę prawnego inwestora obowiązek przedstawienia określonych dokumentów i w jednym z tych dokumentów bardzo istotną rolę odgrywa także inżynier budownictwa.
Tak, właśnie, to jaki to jest dokument?
No, przede wszystkim inwestor musiałby przedstawić oświadczenie, prawo do dysponowania nieruchomością na cele budowlane. Będzie musiał także przedstawić geodezyjną inwentaryzację powykonawczą tego obiektu, no i także ekspertyzę techniczną wykonaną przez osobę z odpowiednimi uprawnieniami budowlanymi, z której będą wynikały bardzo ważne kwestie techniczne związane z tym obiektem. Czyli przede wszystkim to, że ten obiekt nie zagraża życiu ani zdrowiu ludzi, może być bezpiecznie użytkowany w ten sposób, który jest użytkowany dotychczas, albo także planowany. Także tutaj w tej procedurze można nawet zmienić sobie sposób użytkowania obiektu, o ile oczywiście taka możliwość będzie wynikała właśnie z ekspertyzy osoby z odpowiednimi uprawnieniami.
Czyli wygląda mi na to, że taka uproszczona legalizacja samowoli budowlanej, jeżeli ona jest ponad 20 lat, to wystarczy tak na dobrą sprawę sprawdzić, czy jest bezpiecznie konstrukcyjnie, czy bezpiecznie jest użytkowany obiekt, że ekspert, tutaj inżynier budownictwa zrobi odpowiednią ekspertyzę. I właśnie jak wyglądają te procedury w PINB-ie, czyli to jest takie czy przyznanie się do tego, czy jak to wygląda proceduralnie?
Zwykle wygląda to tak, że ten podmiot zainteresowany składa do organu nadzoru budowlanego wniosek o legalizację. Nadzór budowlany oczywiście sprawdza, czy zaistniały wszystkie przesłanki formalne z ustawy Prawo budowlane, czy przypadkiem nie toczy się już jakieś postępowanie, na przykład na podstawie artykułu 48, bo to byłoby przeszkodą do tego, aby teraz legalizować w trybie uproszczonym.
Mhm.
No i nakłada na ten podmiot postanowienie. Postanowienie jest oczywiście zaskarżalne, no i w tym postanowieniu nakłada właśnie obowiązek przedstawienia w terminie nie krótszym niż 60 dni właśnie obowiązek przedstawienia tych dokumentów, czyli oświadczenie o posiadanym prawie do dysponowania nieruchomością na cele budowlane, geodezyjna inwentaryzacja powykonawcza i oczywiście naszą ekspertyzę wykonaną przez osobę z odpowiednimi uprawnieniami. Jeżeli podmiot zobowiązany, czyli ten nasz inwestor, przedkłada dokumentację, ona jest kompletna, no to oczywiście to postępowanie kończy się szczęśliwie dla tego naszego zainteresowanego i ta decyzja o legalizacji także stanowi podstawę do użytkowania tego obiektu. Jeżeli są jakieś braki w dokumentacji, to tutaj organ wzywa o poprawienie tych dokumentów i w dalszej kolejności od tego, czy te dokumenty zostaną poprawione, czy też nie, no to albo legalizuje naszą samowolę, albo niestety postępowanie kończy się rozbiórką. Ale ta rozbiórka na gruncie uproszczonej procedury legalizacji jest raczej rzadkością. Tutaj zwykle inwestorzy dążą do tego, aby to postępowanie zakończone było pomyślnie.
Czyli generalnie rozbiórek obiektu albo części ich po prostu nie ma. Tutaj nie będzie, nie ma nakazu.
W przypadku uproszczonej legalizacji oczywiście nie jest tak, że z automatu organ nakazuje rozbiórkę. Ma obowiązek przeprowadzić postępowanie. Jeżeli inwestor spełni te przesłanki, to tutaj oczywiście są bardzo duże szanse na to, że ta samowola zostanie zalegalizowana, no często nawet wbrew zapisom aktualnego miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. W przypadku niezgodności z warunkami technicznymi to tutaj jest pewne ryzyko, że organ, pomimo że zakończy postępowanie legalizacyjne, no będzie musiał jakoś ten stan niezgodności z prawem w dalszej kolejności usunąć. I tutaj oczywiście jest ryzyko dla właściciela takiego obiektu, że będzie nadzór budowlany prowadził postępowanie z artykułu 66 prawa budowlanego, czyli z tego przepisu, który reguluje nam kwestię nieodpowiedniego stanu technicznego obiektu. Ale to, tak jak wiemy doskonale, na gruncie prawa budowlanego czasem niuans decyduje o tym, czy takie postępowanie będzie prowadzone, czy też nie, więc tutaj tylko tak sygnalizuję, że taka ewentualność istnieje. Natomiast sama legalizacja uproszczona wydaje się dla inwestora, dla następcy prawnego inwestora bardzo przyjemną procedurą, bo jakże daleką od tej znanej nam klasycznej legalizacji.
Tak, troszkę tutaj jest, bym powiedział, specyficzna niesprawiedliwość, bo ktoś, kto prowadził budowę, na którą miał pozwolenie na budowę, ale na przykład wydłużył swój obiekt o ponad 2% wynikającego z artykułu 36a, czyli wprowadził istotne odstąpienie, które zostało stwierdzone w jakiś tam sposób i w tym momencie on ma <laughs> bardzo uciążliwą i długą ścieżkę doprowadzenia do stanu zgodnego z przepisami, z planem miejscowym, etc.
A tutaj jakby samowolę w postępowaniu tym uproszczonym, w momencie kiedy mamy taką sytuację, że praktycznie jest to samowola, która można powiedzieć nigdy nikomu przez te 20 lat nie przeszkadzała, czyli ani sąsiadowi, ani nikt tego nie zgłosił, ani służby nadzoru gdzieś tam tego nie wypatrzyły, to wtedy jest jakby takie zielone światło, nawet niezgodne z miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego obiekty zalegalizować. Czyli w skrócie, jakby tak podsumowując, mamy tą uproszczoną legalizację samowoli budowlanej. I udowodnienie, że jest powyżej 20 lat, to jest pierwsze. Uprawniony geodeta, mapa powykonawcza, uprawniony inżynier budownictwa, który zrobi ekspertyzę dotyczącą bezpieczeństwa, głównie konstrukcji i użytkowania, tak?
Dokładnie tak.
I oświadczenie o tym, że jestem właścicielem, czyli oświadczenie o prawie do dysponowania nieruchomością na cel budowlany. Czy to by było wszystko?
To właściwie jest wszystko. Oczywiście sam fakt własności nie tylko będzie świadczył o tym, że taki podmiot ma prawo do dysponowania nieruchomością na cele budowlane, bo wiemy, że ten tytuł prawny może wynikać także z innych praw, czy też ograniczonych, ze stosunku zobowiązaniowego, także tutaj własność jest jednym z tych aspektów. No ale w świetle przepisów prawa budowlanego to jest właśnie wystarczające, aby taką samowolę starą właśnie zalegalizować. Odnośnie istotnego odstąpienia od projektu budowlanego, to tutaj możemy zasygnalizować, że aktualnie też są prowadzone pewne prace legislacyjne, które mają wprowadzić takie uproszczone postępowanie legalizacyjne właśnie w zakresie istotnych odstępstw. To jest druk sejmowy UD22, więc tutaj też zachęcam Państwa do śledzenia informacji na ten temat, bo no, zapowiada się, że ta uproszczona legalizacja także będzie obejmowała postępowanie naprawcze i istotne odstąpienia, które miały miejsce też właśnie kilkanaście, bądź też nawet te 20 lat temu również. Więc to taka ciekawostka na przyszłość.
Wszystkiego pani mecenas dzisiaj nie powiemy. Gościnią naszego odcinka była pani Joanna Maj, radca prawny Polskiej Izby Inżynierów Budownictwa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja, szanowni państwo, zachęcam do rozpoznania tematyki uproszczonej legalizacji samowoli budowlanej, bo naprawdę, jeżeli obiekt jest powyżej 20 lat, wystarczy uprawniony inżynier budownictwa, ekspert z geodezji, uprawniony geodeta i niewiele dokumentów i można w Powiatowym Inspektoracie Nadzoru Budowlanego doprowadzić do stanu zgodnego z prawem swoje budowy i nieruchomości, które no niestety wcześniej nie miały tych wszystkich wymaganych prawem dokumentów. Dziękuję bardzo.